Beton jest jednym z najczęściej wykorzystywanych materiałów na budowie, jednak warto dokładnie poznać jego rodzaje. Beton na budowie domu jednorodzinnego może mieć różne oblicza. Rodzaje betonu ze względu na gęstość. Beton zwykły, ciężar objętościowy dwa tysiące do dwa tysiące dwieście kilogramów M trzy i dwa tysiące dwieście do dwa tysiące sześćset kilogramów M trzy. Wykonuje się go w połączeniu z kruszywami porowatymi, głównie keramzytem, i nadaje się do wytwarzania pustaków stropowych i pustaków ściennych bądź elementów wymagających podwyższonej izolacyjności cieplnej. Ten cięższy beton wykonuje się z kruszyw naturalnych, N P, piasku i żwiru i sprawdza się przy budowie elementów konstrukcyjnych betonowych i żelbetowych. Tego typu beton ma tendencję do rozwarstwiania się oraz pękania po stwardnieniu. Beton lekki, ciężar objętościowy osiemset do dwa tysiące kilogramów M trzy. Beton lekki tworzy się z lekkich kruszyw, jak wapienie, tuf wulkaniczny, pumeks. Stosuje się go przy wykonywaniu elementów drobnowymiarowych, N P, bloczków ściennych i średniowymiarowych elementów stropowych i ściennych. Nadaje się również jako warstwa podkładowa i wyrównawcza. Beton ciężki o gęstości wyższej niż dwa tysiące sześćset kilogramów M trzy powstaje z zastosowaniem kruszyw specjalnych, głównie stalowych i manganowych. Jest idealny jako osłona biologiczna przed promieniowaniem jonizującym, więc stosowany przede wszystkim w zbiornikach na odpady radioaktywne, elektrowniach atomowych bądź w szpitalach. Rodzaje betonu ze względu właściwości. W ofercie rynkowej coraz częściej można znaleźć beton o specjalnym przeznaczeniu, który wyróżnia się zastosowanymi dodatkami mineralnymi i domieszkami chemicznymi, które wpływają na rozmaite czynniki, N P, dwukropek zmniejszenie ciężaru, lepszą płynność, szybszy czas wiązania. Beton polimerowy. Beton polimerowy, w którym spoiwo cementowe zostaje zastąpione polimerami, co pozwala szybko uzyskać materiał budowlany charakteryzujący się wysoką wytrzymałością i zarazem niską kurczliwością w czasie wiązania. Fibrobeton. Fibrobeton, czyli beton dekoracyjny zbrojony włóknem szklanym, który stosuje się zarówno we wnętrzach, jak i na zewnątrz. Idealnie nadaje się do wyrabiania posadzek w stylu industrialnym i minimalistycznym, ale także do płyt parkingowych. Ma większą wytrzymałość na ściskanie oraz rozciąganie podczas zginania, a także wzrost udarności i lepszą odporność zmęczeniową. Asfaltobeton. Asfaltobeton, stanowiący podstawową warstwę nawierzchni drogowych, pozbawiony jest wody i cementu, natomiast zawiera asfalt, piasek, mączkę mineralną, żwir, grysy kamienne. Żużlobeton. Żużlobeton, w którym kruszywem jest głównie rozdrobniony żużel. Idealnie się sprawdza przy wykonywaniu nośnych ścian zewnętrznych i wewnętrznych oraz ścian działowych. Beton autoklawizowany. Beton autoklawizowany, który jest poddawany obróbce cieplnej w środowisku pary wodnej i wyróżnia się bardzo dobrą izolacyjnością termiczną. Sprawdza się w budownictwie energooszczędnym. Beton komórkowy. Beton komórkowy, czyli lekki, otrzymywany jest dzięki wprowadzeniu gazu, zwłaszcza powietrza, pod ciśnieniem do mieszanki cementowej o wysokiej plastyczności. W wyniku tego powstają jednorodne pory, które nazywa się komórkami. Beton komórkowy podlega łatwej obróbce, wykazuje dobrą izolacyjność cieplną i wysoki skurcz. Głównie stosuje się go w przegrodach, ale coraz częściej jest wykorzystywany w budownictwie systemowym. Jest to często używany materiał na budowie domu jednorodzinnego. Rodzaje betonu ze względu na sposób zagęszczania i wbudowania. Beton natryskowy jest to gotowy beton transportowany na teren budowy za pomocą specjalistycznych samochodów, betoniarek i na miejscu. Mieszanka betonowa zostaje natryskiwana przy pomocy węża, pod odpowiednim ciśnieniem, aby prawidłowo ją zagęścić i rozprowadzić. To bardzo często stosowana metoda przy współczesnym wznoszeniu budynków, gdyż pozwala na uzyskanie betonu o jak najlepszych parametrach wytrzymałościowych, a także umożliwia prawidłowe rozmieszczenie betonu. Tego typu beton nakłada się metodą suchą bądź mokrą. Tą pierwszą zazwyczaj wykorzystuje się przy poprawkach w konstrukcji budowli i remontach. Mieszankę cementu przesuwa się do dyszy natryskowej za pomocą wilgotnego powietrza i dopiero tam dodaje się do mieszanki betonowej wodę. W metodzie mokrej od razu gotową mieszankę wypycha się pod ciśnieniem na właściwe miejsce. Beton wałowany jest to beton wilgotny stosowany zwłaszcza przy budowie dróg i układany na drodze kombajnem drogowym. Cechą charakterystyczną tego rodzaju betonu okazuje się jego wysoki stopień zagęszczenia uzyskany dzięki minimalnej ilości wody dodanej do piasków i wapna w procesie wytwarzania betonu. Beton wirowany to wysokiej klasy beton otrzymywany w wyniku wirowania całej mieszanki betonowej w specjalnych urządzeniach zaprogramowanych komputerowo. Wirowanie przebiega z prędkością sześćset obrotów na minutę. Wyróżnia się szybkością wiązania z podłożem. Cały proces trwa zaledwie niecałe dziesięć minut. Beton wirowany pozwala na osiągnięcie gładkiej powierzchni, bez żadnych porów zewnętrznych. Należy także podkreślić jego świetne parametry wytrzymałościowe. Beton próżniowy. Ten rodzaj betonu powstaje w wyniku odsysania części wody z mieszanki betonowej pompą próżniową oraz nakładaniu mat odsysających. Skutkiem tego zabiegu będzie większe zagęszczenie betonu, który po związaniu jest zdecydowanie mocniejszy, a zarazem wykazuje mniejsze zmiany objętościowe. Jednocześnie można zaobserwować zwiększoną odporność betonu próżniowego na zmienne warunki atmosferyczne. Właśnie z tego powodu beton próżniowy stosuje się do wykonywania podłóg przemysłowych. Rodzaje betonu ze względu na skład. Beton teoretycznie składa się z cementu, wody i rozmaitego kruszywa. Jednak skład bywa niekiedy bardziej urozmaicony albo stosuje się różne dodatki do betonu. Beton siarkowy. Z kolei beton siarkowy zostaje wzbogacony o siarkę i charakteryzuje się wysoką odpornością na działanie kwasów, natomiast suchy beton praktycznie jest pozbawiony wody. Beton stemplowany. Ciekawie prezentuje się również beton stemplowany, któremu wygląd i fakturę nadaje się poprzez zastosowanie specjalnych stempli z tworzyw sztucznych oraz dodając różnego rodzaju posypki i pigmenty. W ten sposób może on imitować cegły, kamień naturalny, kostkę brukową, a nawet drewno. Klasa betonu, wytrzymałość na ściskanie. Jest to niewątpliwie jedna z najważniejszych cech betonu, zależna od wielu parametrów. Decyduje tutaj przede wszystkim skład betonu i to zarówno ilość czy rodzaj cementu, jak i wykorzystanego kruszywa. Jeżeli chcemy uzyskać beton klasy C osiem dziesięć, to trzeba wziąć cement klasy trzydzieści dwa kropka pięć, ale przy betonie C trzydzieści pięć czterdzieści pięć niezbędny jest już cement klasy pięćdziesiąt dwa kropka pięć. Podobnie jest z dobieraniem różnego rodzaju domieszek, które także mają wpływ na parametry wytrzymałościowe. Równie istotny będzie wskaźnik C W, czyli wskaźnik cementowo-wodny określający stosunek ilości cementu do wody w całej mieszance. Zależność w tym aspekcie jest dość prosta. Im więcej wody względem cementu, tym niższa wytrzymałość betonu. Nie można też pominąć innych kwestii, jak sposób i czas obciążenia, wiek betonu, warunki termiczne oraz wilgotnościowe w czasie pielęgnacji betonu. Gwarantowaną wartość wytrzymałości na ściskanie dokładnie określa klasa betonu. Obecnie w Polsce obowiązują normy europejskie i klasę betonu zwykłego i ciężkiego określa się poprzez literę C, z ang. Concrete, oraz dwie liczby odnoszące się bezpośrednio do wytrzymałości materiału na ściskanie, a w przypadku betonu lekkiego mamy literę L C, Lightweight Concrete. Pierwsza liczba oznacza wytrzymałość charakterystyczną w M P A przy ściskaniu próbki walcowej mającej średnicę piętnaście centymetrów i wysokość trzydzieści centymetrów. Druga liczba określa wytrzymałość charakterystyczną w M P A przy ściskaniu próbki sześciennej o wymiarach piętnaście na piętnaście na piętnaście centymetrów.
Przed przystąpieniem do Unii Europejskiej oznakowanie było inne, czyli litera B i jedna liczba. Beton zwykły i ciężki występuje w klasach od C osiem dziesięć do C sto sto piętnaście, natomiast beton lekki od L C osiem dziewięć do L C osiemdziesiąt osiemdziesiąt osiem. Beton na budowie domu jednorodzinnego zazwyczaj ma klasę C osiem dziesięć, C dwanaście piętnaście, C szesnaście dwadzieścia, C dwadzieścia dwadzieścia pięć, C dwadzieścia pięć trzydzieści. Warto przy tym pamiętać, że N P klasa C szesnaście dwadzieścia oznacza beton B dwadzieścia według dawnej nomenklatury, a C osiem dziesięć to wedle starych oznaczeń beton B dziesięć. Beton, który ma klasę wyższą niż C pięćdziesiąt pięć sześćdziesiąt siedem oraz L C pięćdziesiąt pięć sześćdziesiąt określa się mianem betonu wysokowytrzymałego. Charakteryzuje się on wytrzymałością na poziomie wyższym niż sześćdziesiąt megapaskali, a wytwarza się go z mieszanki cementu i wyjątkowo wytrzymałych kruszyw. Wszystkie elementy wykonane z takiego betonu wyróżniają się małą masą, ale bardzo wysoką nośnością, a także rozpiętością. Warto podkreślić, że chudy beton C osiem dziesięć chudziak nadaje się na podbudowy i ma stabilizować podłoże. C szesnaście dwadzieścia jest idealny na płyty fundamentowe czy też ściany wewnętrzne. Z kolei C trzydzieści trzydzieści siedem sprawdza się przy budowie ścian fundamentowych, ścian zewnętrznych domów, tarasów, balkonów, ścian oporowych, filarów mostowych, murów oporowych, posadzek przemysłowych. Beton C trzydzieści pięć czterdzieści pięć można zastosować przy nawierzchniach betonowych. Jedynie wykorzystanie odpowiedniej klasy betonu zagwarantuje uzyskanie stosownych parametrów i nie będzie groziło powstaniem jakichś problemów przy pracach montażowo-wykończeniowych. Cena betonu. Ceny betonu w zależności od jego klasy kształtują się na różnym poziomie. Beton C osiem dziesięć można nabyć w granicach sto pięćdziesiąt do stu osiemdziesięciu złotych. Beton C dwanaście piętnaście oznacza wydatek około dwieście złotych. Beton C szesnaście dwadzieścia kosztuje mniej więcej dwieście do dwiestu dwudziestu złotych. Cena betonu C dwadzieścia dwadzieścia pięć wynosi dwieście czterdzieści do dwustu osiemdziesięciu złotych. Beton gotowy czy z betoniarki? Beton gotowy, czyli towarowy, można zamówić w betoniarni. Jednakże jest również możliwość wyrobienia betonu na placu budowy w betoniarce. Ten pierwszy sposób gwarantuje, że beton będzie odpowiedniej jakości, co oznacza nie tylko właściwe proporcje poszczególnych składników, ale także stosowną wilgotność kruszywa podczas ustalania, jakie ilości wody są konieczne przy dodawaniu do betoniarki. W betoniarni można również poprosić o dodanie różnego rodzaju domieszek, dzięki którym możliwe będzie N P wykonywanie niektórych elementów budynku przy obniżonej znacznie temperaturze albo zamówić beton wodoszczelny charakteryzujący się specjalnie dobranym uziarnieniem kruszywa oraz stosunkiem ilości cementu do wody. Materiał będzie dokładnie taki, jaki zostanie zamówiony. Dowóz następuje betonowozami mającymi specyficznie wyglądające pojemniki z przygotowaną mieszanką, które nazywane są potocznie gruszkami. Warto przy tym zaznaczyć, że w przypadku dostarczenia betonu w miejsca poniżej poziomu danego terenu, to mieszankę można podawać bezpośrednio z gruszki za pomocą rynny. Chodzi tutaj zwłaszcza o fundamenty i ściany piwnic. Natomiast w razie betonowania jakichkolwiek elementów na wysokości N P stropów ścian, to optymalnym rozwiązaniem będzie zastosowanie specjalnej pompy do betonu zamontowanej w samochodzie, aby mieszanka betonowa została wtłoczona pod ciśnieniem. W takiej sytuacji należy dopłacić za układanie betonu, a koszty wynikają od zasięgu wysięgnika. Jednakże całość usługi powinna zamknąć się w granicach trzysta pięćdziesiąt do czterystu złotych. Niewątpliwie jest to zdecydowanie wygodniejsza i szybsza forma dostarczenia betonu, ale niektórzy inwestorzy indywidualni nadal wolą korzystać z tradycyjnej metody przygotowania betonu w betoniarce. Decydują tutaj głównie kwestie finansowe. Jeżeli ktoś wybierze właśnie ten sposób, to musi pamiętać o kilku rzeczach. Pierwszą z nich dobranie składników oraz ustalenie właściwych proporcji. Składniki betonu. Cement portlandzki. Podstawą jest cement, a zazwyczaj stosuje cement portlandzki C M I produkowany z mocno podgrzanej, niemal do punktu topnienia, mieszaniny kamienia wapiennego bądź kredy, piasku, gliny. Powstały klinkier cementowy mieli się do postaci proszku i dodaje niewielką ilość gipsu. Cement portlandzki niekiedy bywa ulepszony dzięki domieszce innych materiałów, głównie popiołów lotnych lub żużlu i ma oznakowanie C M dwa. W przypadku pracy w podwyższonej temperaturze najlepiej wykorzystać cement hutniczy C M trzy. Z kolei klasyczny cement portlandzki można stosować w mieszankach wykonywanych nawet przy obniżonej temperaturze. Fachowcy podkreślają, aby zawsze kupować cement w workach oznakowanych i zwrócić uwagę na to, aby cement nie był zbrylony bądź zawilgocony. Kruszywo. Drugim składnikiem jest kruszywo drobne lub kruszywo grube. W przypadku betonu chudego C osiem dziesięć kruszywem jest piasek mający uziarnienie dwa milimetry. Przy betonie klasy C dwanaście piętnaście będzie to żwir z dodatkiem piasku. Beton o specjalnej fakturze wymaga piasku o uziarnieniu cztery do ośmiu milimetrów.
Kruszywo nie może być niczym zanieczyszczone. Woda. Kolejnym elementem jest woda. Warto pamiętać, że jej nadmiar znacznie osłabi beton. Dlatego tak ważne są odpowiednie proporcje. Można zastosować wodę z jeziora lub rzeki, o ile wcześniej sprawdzi się jej przydatność. Natomiast najbezpieczniej będzie wykorzystać wodę zdatną do picia. Dodatki do betonu. Domieszki dodawane do mieszanki betonowej zmieniają określone jej właściwości. Ewentualne domieszki napowietrzające, dostępne głównie w postaci płynnej, zarazem zwiększają mrozoodporność i zmniejszają nasiąkliwość już stwardniałego betonu. Dodanie domieszek uplastyczniających, czyli plastyfikatorów, zwiększy ciekłość i rozrzedzi mieszankę. Z kolei ewentualne domieszki upłynniające pozwalają zminimalizować konieczne ilości wody zarobowej przy jednocześnie poprawionej urabialności całej mieszanki betonowej. Dodatki do betonu mają wpływ na zwiększenie parametrów wytrzymałościowych, mrozoodporności, wodoszczelności betonu. Można również wykorzystać ewentualne domieszki przyspieszające twardnienie, umożliwiające prowadzenie prac w szerokim zakresie temperatur od plus trzydzieści pięć stopni Celsjusza do dziesięć stopni Celsjusza, a także opóźniające twardnienie, co przydaje się w razie upałów. Domieszka stanowi najwyżej dwa procent całej cementowej masy spoiwa. Trzeba zawsze dokładnie przeczytać informacje na temat właściwości danej domieszki, a zwłaszcza sposobie jej dozowania. Jak wygląda produkcja betonu można zobaczyć na poniższym filmie układanie betonu. Betoniarka musi zostać ustawiona stosunkowo blisko miejsca betonowania, gdyż mieszanka betonowa nie powinna być przewożona na odległość powyżej czterdziestu metrów. Zazwyczaj przewozi się ją taczką. Należy też zwrócić uwagę na wysokość, z jakiej będziemy zrzucać beton. Chodzi o to, aby nie doszło do rozwarstwienia składników. Zaleca się, aby nie przekraczać jednego metra, chyba że nasza mieszanka betonowa jest ciekła, wtedy nie powinno być więcej niż pięćdziesiąt centymetrów. Niewskazane są długie przerwy w betonowaniu, a jeżeli tak się zdarzy i beton stwardnieje, to konieczne będzie skucie wierzchniej warstwy i polanie betonu wodą przed nałożeniem kolejnej warstwy. Zagęszczanie betonu. Zagęszczanie betonu może nastąpić dzięki sztychowaniu. Sztychowanie polega na zagęszczaniu betonu przy pomocy specjalnego pręta stalowego, zwłaszcza w narożach i w miejscach gęsto ułożonego zbrojenia. Powinno się zagęścić warstwę o grubości dziesięć do dwudziestu centymetrów.
zanim zacznie się układać następną. Końcówki pręta muszą wejść na jakieś pięć do dwudziestu centymetrów w głąb poprzedniej warstwy. Sztychowanie sprawdza się przy mieszance ciekłej i półciekłej. Przy wilgotnej konsystencji betonu stosuje się ubijanie. Wibrowanie betonu. Wibrowanie betonu powinno mieć miejsce nieustannie od ułożenia pierwszej partii aż do momentu, kiedy mieszanka betonowa przestanie wydzielać powietrze. Wibrowanie, przy użyciu specjalnego wibratora do betonu, zapewnia uzyskanie prawidłowej struktury betonu, a więc mieszanki homogenicznej, bez porów powietrznych, która łatwo wypełni wszelkie szczeliny N P w szalunkach. To bardzo ważny etap i nie wolno go pomijać, a jego skuteczność zależy od częstotliwości drgań oraz lepkości i gęstości mieszanki betonowej. Pielęgnacja betonu. Pielęgnacja betonu polega na zapewnieniu optymalnych warunków wiązania i zapobieganiu zbyt wczesnemu wysychaniu. Kluczowe okazuje się utrzymanie odpowiedniego poziomu wilgotności betonu przez przynajmniej siedem dni przy spoiwie z cementu portlandzkiego oraz czternaście dni, kiedy spoiwem jest cement hutniczy. Pielęgnacja polega na polewaniu betonu wodą, w okresie letnim nawet kilka razy dziennie. Ma to na celu zapobieżenie powstaniu pęknięć. Kiedy na betonie zaczną pojawiać się kałuże, to można zaniechać polewania go wodą. Druga kwestia dotyczy ochrony przed wiatrem, wysokimi temperaturami i promieniami słonecznymi. Najlepiej nakryć beton folią albo słomianymi matami. Jeżeli mamy do czynienia z betonem klasy C dwanaście piętnaście z cementu portlandzkiego, który twardnieje w temperaturze około piętnastu stopni Celsjusza, to można spróbować ostrożnie wejść na niego po jednym dniu, aczkolwiek bezpieczniej będzie jeszcze kolejny dzień poczekać, aż mieszanka betonowa stwardnieje. Czy trzeba zbroić beton? Beton ma dużą odporność na czynniki fizyczne i chemiczne, jednak znacznie ustępuje innym materiałom pod względem rozciągania. Zbrojenie betonu służy przede wszystkim przeciwdziałaniu siłom rozciągania i podniesieniu odporności na ściskanie. Zbrojenie polega na wzmocnieniu betonu prętami stalowymi, a wzmocniony w ten sposób beton nazywany jest żelbetem. Można również zastosować specjalną siatkę. Z kolei wykorzystanie betonu sprężonego jeszcze bardziej podnosi jakość zbrojenia. W tym przypadku zbrojenie zostaje dodatkowo naciągnięte jeszcze zanim wylewa się mieszankę betonową. Do betonu sprężonego wprowadza się struny albo stosuje się kanały, w które zostają wprowadzone kable i zaczyn cementowy. Zbroi się zarówno elementy prefabrykowane, jak i wylewane na budowie elementy fundamentów, stropów oraz schodów. Niezbędny okazuje się szalunek z desek, a dopiero na nim układa się zbrojenie i zalewa betonem. W celu zapewnienia prawidłowości całego procesu konieczny okazuje się indywidualny projekt budowlany, który uwzględni wszelkiego typu obciążenia związane z detalami konstrukcyjnymi domu.